Cześć kochani, ja jestem Weronika i witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobie porozmawiamy o temacie, który bardzo Was gdzieś tam zaciekawił, szczególnie na moim TikToku. A będzie to temat wahadełka. Ja z wahadełkiem pracuję już jakiś dłuższy czas i na koniec odcinka będę miała dla Was super wiadomość. Ale musimy przejść wszystko po kolei. Chcę Wam wytłumaczyć jak najwięcej na temat wahadła rzeczowo, także pozwólcie, że poproszę Was teraz o to, żebyście zrobili sobie herbatę albo wzięli jakąś fajną przekąskę i usiedli na te mniej więcej maksymalnie 15 minut ze mną i zaczerpnęli trochę wiedzy, którą mogę się z Wami podzielić. No to jak? Zaczynamy. Wahadełko to jest w ogóle przyrząd, który należy do grupy radiestazyjnej. Wykonywane jest z różnych materiałów, między innymi z mosiądzu, kamieni naturalnych oraz drewna. Co do drewna, tutaj warto na przykład sprawdzić swój horoskop celtycki, żeby zobaczyć, które drewno jest do nas dobrze przypisane. Oczywiście możecie robić to też na wyczucie, jakby w takich rzeczach gdzieś pracy takiej mocno uduchowionej ważne jest to, żebyście robili to intuicyjnie. Ja na przykład swoje wahadełko wykonałam sama, bo też tak można. Wahadełko, którym ja się posługuję, jest wykonane przeze mnie z kamienia naturalnego, z kalcytu miodowego, ponieważ ja mocno współgram gdzieś z tym kamieniem. I mocno on gdzieś odgrywał rolę w moim życiu codziennym. Wahadełka możecie zakupić też gotowe w różnych sklepach ezoterycznych. Ważne jednak jest to, żebyście sprawdzili te sklepy, bo często może zdarzyć się tak, że po prostu traficie gdzieś na jakiegoś fejka i to już nie będzie to. Niestety, ja na ten moment nie mogę Wam polecić żadnych polskich sklepów, ponieważ ja mieszkam w Niemczech, więc wszystkie sklepy ezoteryczne, które gdzieś tu posprawdzałam, mam taki jeden swój ulubiony, jednak on raczej nie ma tej dostawy do Polski. Jeżeli ktoś jest z Niemiec i chciałby się dowiedzieć, z jakiego sklepu ja zamawiam swoje ezoteryczne gadżety, to tak czy siak wrzucę link w opisie tego filmu. Możecie nawet spróbować swojej pracy z wahadłem z rzeczą, którą po prostu jesteście związani, jeśli chodzi o biżuterię. Obrączka, Pierścionek, który nosicie często jakiś czas, ponieważ z tą rzeczą już jesteście związani, a to jest ważne, żeby związać się ze swoim wahadełkiem, żeby mieć go przez ten jakiś czas naprawdę blisko, żebyście wy współgrali. Tak samo jest w kwestii tarota, jak zakupujemy karty, ale o tym będziemy gadać na odcinku z tarotem. Jednak chodzi o to, że możecie nawet już teraz spróbować, jeżeli macie taki pierścionek bądź obrączkę gdzieś, gdzie to jest z Wami mocno związane, możecie sobie teraz po tym filmie usiąść i sprawdzić, czy dacie radę to przefunkcjonować. Ciężko określić, kiedy wahadełko powstało, jednak jest ono wykorzystywane po prostu wszechstronnie, bo jest na tyle uniwersalne. Jednak był po prostu wykonywany szereg różnych badań przez różnych naukowców w różnych dziedzinach na temat działania wahadełka. I jest taki jeden pan, pozwólcie, że zerknę do notatek, Michael Chevral? Boję się, że czytam w ogóle dane tego pana źle. Jakby wybaczcie mi to. Ale on właśnie udowodnił, że wahadełko działa bez ingerencji takich samoistnych naszych mięśni, że działa na tej zasadzie, że nasze mięśnie mimowolnie zaczynają się poruszać dzięki naszej podświadomości. Przejdźmy do drugiego tematu, a mianowicie zaprogramowania wahadełka. Wahadełko musi odpowiadać nam w trzech dziedzinach, w trzech podstawowych, czyli odpowiada nam na nasze pytanie tak, nie bądź nie wiem. I kwestia jest teraz tego, że wy sobie na przykład nie możecie zaprogramować, że wahadełko będzie wam tak się kołysać w momencie, gdy wy chcecie odpowiedzieć tak. Musicie pracować ze swoim wahadłem i mocno gdzieś tam obserwować, jak ono działa. Na tej zasadzie, że ja Wam później w ogóle tutaj wstawię przebitki, jak wygląda to wszystko. Na razie będę tłumaczyć. I wygląda to tak, że siadamy wyprostowani przed stołem i kładziemy lewą rękę na blacie. Jakby z czasem nie będziecie wcale potrzebowali tego, ale jednak na początek gdzieś tam taka mocno stabilna pozycja jest potrzebna. Ja się lubię nią wspomagać. Mówi się, że nie powinno się tej drugiej ręki podpierać gdzieś tak na podłożu, jednak jeżeli pracujemy jakąś chwilę z tym wahadłem, nasza ręka mimowolnie, wiecie, może zacząć się gdzieś tak poruszać, więc ja na przykład podpieram tą drugą rękę, żeby ona była stabilna, jak wahadło zaczyna pracować, tak? Żeby nie było tak, że ja gdzieś drgnę i ono się zacznie ruszać, bo tutaj totalnie to nam nie współgra. Programujemy wahadełko w ten sposób, że możemy mu powiedzieć, żeby powiedziało nam tak.
Kazać się zatrzymać i poprosić, żeby powiedziało nam nie. Znowu kazać się zatrzymać i żeby zakomunikowało nam nie wiem. Niektóre wahadełka na nie wiem po prostu się nie ruszą. Ja na przykład programowałam swoje wahadełko w inny sposób. Zadawałam mu dość dziwne pytania, na przykład, czy mam na imię Weronika? Czy mam męża? Czy hoduję jaszczurki? Takie, wiecie, <clears throat> dosyć głupiutkie momentami pytania, ale proste i takie, na które ja też znam odpowiedź i mogę zaobserwować, co wahadło robi. Mi to się bardzo sprawdziło. Programowałam swoje wahadełko dwa razy, ponieważ po jednym oczyszczaniu nie chciało ze mną współgrać przez dłuższy czas i musieliśmy naprawiać trochę swoją relację. I tak jak mówiłam, zaraz Wam tutaj puszczę przebitki i jak to wygląda w praktyce. Ale to są takie podstawy samej rzeczowej pracy z wahadłem, takiego programowania go. Co jest w ogóle mega ważne, to jest to, o czym wspomniałam wcześniej, przebywanie z wahadłem. Dlaczego wybrałam akurat ten kryształ ze swoich wszystkich kryształów, gdy chciałam zrobić własne wahadło? Wybrałam ten kryształ z tego względu, że ja go często nosiłam. Miałam go często przy sobie po prostu. I polecam Wam poprzebywać z Waszym wahadłem, zanim zaczniecie w ogóle z nim pracę. Nosić go na szyi, może gdzieś w kieszeni. Musicie po prostu stworzyć pewnego rodzaju więź między nim a Wami. Jakby ważne w pracy z wahadłem też jest to, że musicie pamiętać, że i wahadło, jak i Wy jesteście ważni, a jeżeli mamy już wybrać tutaj kogoś ważniejszego, to zawsze ważniejsi jesteście Wy. Wahadło nie będzie dobrze działać, jeżeli w Was nie będzie dobrego przepływu energii, dobrego rozwoju i po prostu przygotowania. Bo jeżeli Wy weźmiecie się za wahadło w tym momencie, na przykład gdy nie wiem, wiecie, że Wasza energia nie przepływa równomiernie przez Wasze ciało, gdy macie zły czas, jesteście naładowani negatywnymi emocjami i tak dalej, wahadło nie będzie w stanie działać na tym levelu podświadomości, a będzie działało na świadomości, albo w ogóle nie będzie działało i to po prostu no nie wypali. Z wahadłem pracują zazwyczaj trzy grupy i są to osoby siedzące mocno w ezoteryce. Są to różnego rodzaju wróżki, czarownice, wiedźmy, po prostu witchcraft, wszystko gdzieś tutaj tym oplecione oraz radiesteci, tak jak w sumie nazwa po prostu grupy tego wahadełka właśnie mówi.
Możemy w ogóle wahadło wykorzystywać na przeróżne, cudowne sposoby. To nie jest czysto praca też tylko na odpowiadania na pytania, chociaż wahadło jest cudowne, jeżeli chodzi o pracę nad poprzednimi wcieleniami. Wahadło w ogóle jest cudowne do pracy z przeszłością jakąkolwiek, na takie właśnie odpowiedzi tak, nie lub nie wiem. Po prostu ja uwielbiam pod tym względem naprawdę wahadło. Jest cudowne też do wyznaczenia nam drogi, kiedy nie wiemy, jaką decyzję podjąć, w którym kierunku pójść. Jest niesamowicie wygodny w pracy z kartami tarota właśnie, gdy ktoś zadaje nam pytanie i potrzebujemy jasnej odpowiedzi tak lub nie, to wtedy cudownie sprawdza się wahadło. Ale wahadło jest też piękną rzeczą do pracy z aurami, pracy z jakimiś dolegliwościami zdrowotnymi, z wyborem miejsca, gdzie powinniśmy na przykład wybudować swój dom. I do tego w wahadle wykorzystujemy różnego rodzaju mapy i grafiki. Na przykład, wiecie, bierzemy mapę ludzkiego ciała i pracujemy z wahadłem, gdzie tutaj leży problem, tak? Wahadło nam wskaże ten problem. Tak samo gdzieś tam wybór wybudowania domu czy kierunku wakacji. Bierzemy mapę, bierzemy wahadło, komunikujemy się. Wahadło nam to wszystko wskaże. Wahadło jest na tyle niesamowitym przedmiotem, że naprawdę wiele, wiele możemy z nim zdziałać. Ja jestem bardziej miłością gdzieś do kart tarota. Ezoterycznie powstałam z kart tarota po prostu. Ale wahadło jest tym takim moim pomocnikiem w tym wszystkim po prostu. I uważam, że wiele osób mogłoby korzystać z niego, bądź nawet samemu nauczyć się korzystać z niego i to jest niesamowite. Jednak do samego procesu w ogóle, do tego, by usiąść z wahadłem i zacząć pracować, jest ważne nasze wyciszenie. Często może być poprzedzone na przykład medytacją i tak dalej. Potrzebna jest duża koncentracja i duża po prostu gdzieś tam wiedza o samym sobie oraz po prostu zapoznanie się choćby z tymi podstawami wahadła i systematyczność pracy, żeby wahadło współgrało w prawidłowy sposób. Ponieważ, ja już o tym mówiłam wcześniej chwilę, ale jeżeli coś będzie zaburzonego, wahadło nie będzie działało w odpowiedni sposób, będzie działało z pola umysłu, gdzieś tam tutaj świadomości, tego ego, to nie będzie ta nasza wyższa świadomość, wyższe ja, źródło, jakkolwiek to nazwiemy. Po prostu to będzie mocno przyziemne i nie będzie miało głębszego sensu. Wahadło może nas oszukiwać momentami, przez to, że po prostu my nie jesteśmy dobrze do tego przygotowani, możemy dostawać odpowiedzi mocno, mocno błędne. Co jeszcze muszę dodać, bo tak się rozgadałam i oczywiście zapomniałam wspomnieć, że jako w ogóle Radiestezyjne urządzonko, tak to nazwijmy, wahadło możemy wykorzystywać również do szukania minerałów, wody. Możemy w ogóle oczyszczać pomieszczenia, siebie. Możemy równoważyć energię za pomocą wahadła. Wahadło jest niesamowicie fajnym dodatkiem właśnie gdzieś w naszym rozwoju duchowym. Teraz w ogóle kilka sposobów na oczyszczanie naszego wahadła. Jeżeli macie w ogóle wahadło miedziane, to stukanie w stół po każdym użyciu wahadła, w drzwi, w cokolwiek drewnianego, jakby niezbędne. Jakiekolwiek wahadło w ogóle najlepiej jest obstukać w drewnie po jego użyciu. Okadzenie wahadła jest bardzo też fajnym sposobem. Trzymanie go nad świecą, nad ogniem. Nie chodzi o to, żeby całkowicie gdzieś tam włożyć go do ognia, ale żeby ono obracało się jakby, teraz wykonuję ruchy, jakby żeby ono obracało się nad tym płomieniem samoistnie, a gdy zatrzyma się, znaczy, że jest gotowe. Strumień wody, zimnej wody przez 15 minut na przykład, jednak trzeba pamiętać, że nie każde wahadło możemy traktować wodą. I mój ulubiony sposób, który właśnie wykorzystywałam, to jest sól. Ja sobie wkładam moje kadzidło, moje wahadło do takiej soli, zamykam słoik, chowam w ciemnym miejscu na kilka dni bądź na tydzień, zależy jak często je oczyszczałam wcześniej, jak je nie oczyszczałam. I po prostu później z takiej soli ono jest dla mnie gotowe do użycia. Nie używajcie tej soli później kolejny raz, wyrzućcie ją już, ona się po prostu nie nada. Sól jest mocno oczyszczająca. Kolejna ważna rzecz co do oczyszczania. Jeżeli użyjecie jednego żywiołu, nie mieszajcie dwóch żywiołów razem. Czyli jeżeli działamy nad płomieniem, nie wykorzystujemy później wody. Nie mieszamy dwóch żywiołów do oczyszczenia. Wybierajcie jeden sposób, na pewno będzie wystarczający. Ważne jest to właśnie jeszcze, jak zakupicie wahadło bądź wykonacie, żeby od początku zacząć je oczyszczać. Nie używamy go nieoczyszczonego. I jakby mocno polecam właśnie w tym kierunku zacząć po prostu od soli i zaciemnionego miejsca najlepiej na ten tydzień i wtedy zaczynamy pracę. Może zdarzyć się tak, że po oczyszczaniu, o czym wcześniej już wspomniałam, wahadło trzeba będzie zaprogramować jeszcze jeden raz. Po prostu nie martwcie się tym, nie przejmujcie się tym, zaprogramujcie i po sprawie.
Wstawiałam na Instastory, że będę nagrywać ten film, także od razu do Was tutaj mówię, że jak będą pojawiać się te tematyczne filmy, będziecie mieli możliwość na moim Instagramie zadać pytania do takich filmów. I pojawiły się bardzo fajne dwa pytania w kwestii tutaj wahadełka i pierwsze z nich brzmi, czy każdy może pracować z wahadełkiem? W teorii mówi się, że tak, ponieważ my gdzieś tam naturalnie mamy zdolności radiestezyjne, więc jakby z tym nie powinno być głębszych problemów. Problem może być po prostu z wyborem wahadełka, że nie wszystkie będą z nami współgrały. Ja totalnie nie czuję vibe'u do tych miedzianych, w ogóle mnie do nich nie ciągnie, nie próbowałam do tych miedzianych, do tych z mosiądzu. Nie próbowałam, ale nie czuję do nich intuicyjnie gdzieś tam przybliżenia, żebym w ogóle się za nie brała. Najmocniej mnie ciągnęło do mojego kalcytu, więc po prostu zrobiłam sobie sama z kalcytu. Więc w teorii każdy z nas może, tylko wiadomo, że każdy od razu znawcą nie będzie. Wahadełko może się buntować, może trochę nam sprzeczne informacje podsyłać. Można spróbować, jednak dużo ważnych kwestii jest takich, że po pierwsze, to co już wspominałam milion razy w tym filmie, równowaga energii, zależy na jakim polu rozwoju duchowego jesteście, jak bardzo macie właśnie te czakry, fajnie, żeby tam przepływało wszystko równomiernie przez nie. Ciężko będzie, jeżeli gdzieś tam nie macie swojego rozwoju duchowego na odpowiednim poziomie, jak i po prostu energetyki okej, jakby mam nadzieję, że mówię zrozumiale. W teorii dla każdego, po prostu w praktyce może być ciężko, tak to uznajmy. A drugim pytaniem było, jak polepszać swoją pracę z wahadełkiem. No i to też jest wszystko łączące się oczywiście. Po pierwsze, ciągła praca nad sobą, ciągły rozwój, pilnowanie równowagi energii, wysokie wibracje. Co jest ważne, nie pracowanie z wahadełkiem na umór. Błagam Was, nie róbmy tego na umór na zasadzie, że ja chcę pracować z wahadełkiem, więc ja bitą godzinę dzisiaj będę siedzieć i będę z nim gadać. Nie. To jest też wyczerpujące energetycznie. 20 minut to jest w ogóle taki maks dla Was, dla pracy gdzieś tam z wahadełkiem. I odpuszczamy, oczyszczamy i do dzieła. Pamiętajcie, żeby właśnie te wahadełko oczyszczać po wykonaniu jakichkolwiek pytań i działań z nim. I to będzie na tyle w tym temacie. Jeżeli jednak macie jeszcze jakieś pytania, czegoś nie powiedziałam, bo bardzo możliwe, że tak jest, ponieważ nagrywam ten filmik trochę w biegu, To polecam Wam sekcję komentarzy, żeby dać tam mi znać, o co chodzi. A jeżeli chcecie być bardziej w tych tematach, to taki kącik się u nas trochę ezoteryczny pojawia, ezoteryczno-duchowy, więc zostawcie subskrypcję. Jeżeli filmik się Wam podoba, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, łapkę w dół. I zanim jeszcze włączycie ten filmik, to jest ten moment, że przychodzę do Was z informacją. Mamy dzisiaj piątek, jak ja po prostu wrzucam ten film, to jest 6 maja. I chcę Wam ogłosić, że rozpoczynam dla Was konsultację z wahadłem. Konsultację, może to złe słowo. Pracę z wahadłem na tej zasadzie, że będziecie mieli możliwość wykupienia 10 pytań, 30 pytań, plus będzie dodatkowa oferta, czyli poznaj swoje poprzednie wcielenie. Więcej Wam o tym powiem na pewno na Instagramie, ale ceny nie będą duże. Teraz pewnie już cennik lata na moim Instastory. Będą to konsultacje na zasadzie połączenia się przez kamerkę. Będziecie widzieć, jak pracuję po prostu z tym wahadłem. Będziecie ze mną na bieżąco, live, na żywo, po prostu wszystko. Jeżeli wykupicie taką konsultację, będziemy mogli pogadać dużo na ten temat. Wahadło, tak jak już wspomniałam wcześniej, poprzednie wcielenie, jakby to jest dla mnie w ogóle hit, bo wiem, że dużo osób ma problem gdzieś na przykład z medytacją, żeby to odkryć, a można dużo odkryć dzięki wahadełku. Kolejną kwestią są decyzje jakieś trudne w waszym życiu i tak dalej, możemy też to ograć. I kolejna kwestia, jeżeli to będą jakieś takie rzeczy właśnie typu szukacie miejsca dla siebie albo macie problemy, nie możecie ich zlokalizować, dajecie mi wcześniej znać i wtedy pracujemy nad mapą budowy ciała człowieka bądź nad mapą czakralną, albo właśnie nad po prostu mapą świata, mapą Polski, gdziekolwiek i wahadełko z nami współgra. Mam nadzieję, że cieszycie się równie mocno jak ja. Ja Was mocno ściskam, buziaki, do następnego.